Ciao a tutti, to ja, Polska Włoszka. Witam Was serdecznie i zapraszam na krótką lekcję związaną z postanowieniami noworocznymi. Koniec roku to czas noworocznych postanowień. Macie jakieś? Zrobiliście własną listę? Jeśli nie, to pomogę Wam. Oczywiście zrobimy to po włosku. Allora, po pierwsze, studiare di più. Studiare di più, czyli uczyć się więcej, oczywiście włoskiego. Albo imparare almeno una parola nuova al giorno, czyli nauczyć się przynajmniej jednego nowego słówka dziennie. Imparare almeno una parola nuova al giorno. Co jeszcze? E, na przykład ascoltare la musica italiana albo ascol- ascoltare le canzoni italiane. Słuchać włoskiej muzyki albo słuchać włoskich piosenek. To świetny sposób na szybką naukę nowych słówek. Ascoltare la musica italiana. Co jeszcze? Z takich typowych postanowień mamy oczywiście mangiare meno dolci. Jeść mniej słodyczy. Mangiare meno dolci. Albo fare lo sport. Uprawiać sport. Fare lo sport. Per esempio, na przykład andare in bicicletta. Jeździć na rowerze. Albo e, fare la ginnastica. Uprawiać gimnastykę. Inne postanowienia? Smettere di fumare. Jeśli ktoś pali, to dobrym pomysłem byłoby przestać palić, rzucić palenie. Smettere di fumare. Albo smettere di lamentarsi. Przestać narzekać. Skończyć z narzekaniem. Smettere di lamentarsi. Co jeszcze często sobie obiecujemy? Ano na przykład, że będziemy więcej czytać. Leggere almeno un libro al mese. Czytać przynajmniej jedną książkę miesięcznie. Leggere almeno un libro al mese. Usare meno lo smartphone, czyli używać mniej telefonu komórkowego, mniej smartfona. Usare meno lo smartphone. Usare, czyli właśnie używać. Usare meno lo smartphone. Lub ricontattare i vecchi amici. Ricontattare i vecchi amici. Ponownie skontaktować się ze starymi przyjaciółmi. Co jeszcze mogę Wam zaproponować? Ano na przykład ridurre i rifiuti. Zmniejszyć ilość śmieci wyrzucanych. Ridurre i rifiuti.
No i na zakończenie stare alla larga dalle persone negative, czyli trzymać się z dala od negatywnych ludzi. Stare alla larga dalle persone negative. Dzięki za uwagę. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Zaobserwujcie mnie na Facebooku, na Instagramie, zasubskrybujcie ten kanał i dołączcie koniecznie do mojej grupy na Facebooku Włoski Razem Raźniej. Ciao a tutti! Baci!